Dobra, dzisiaj mam naprawdę mądre słowa na schodach. Co to jest?
No stój.
To jak ja to mam nagrać? No to nie będzie niestety.
<laughs> To już nie wygląda tak samo.
Cześć, cześć.
Tu jest kosa.
A teraz pokażemy, w jakiej dupie jestem. Chryste na niebie. Ja pierniczę. To jest chore. Przesrałem to, dziękuję. <laughs> Jezu, jak pięknie. Tłuszcz 27, białko 11. No to rozumiem. <laughs> Moi drodzy, jak widzieliście, byłem na zakupach i przywiozłem ze sobą to, co zawsze, czyli górę mięsa, prawie 9 kg golonki, niemal tyle samo żeberek, do tego słonina na smalec, trochę podrobów, twarogów, oczywiście wszystko w wersji tłustej. Niedługo będę musiał zrobić jakąś merytorykę odnośnie tych tłuszczów. Dlaczego nam w keto nasycone kompletnie nie szkodzą, a nawet służą, a dlaczego ludzie na węglowodanach muszą ich unikać. To się na pewno przyda. Wracając, śmietana 36. Keto bierzcie pod uwagę tylko śmietanę 30+, nie ma sensu pić rzadszych. Świetna alternatywa, jeżeli zdarzy wam się dzień, w którym po prostu nie macie jak uzupełnić tłuszczu, walicie taką śmietanę i wszystko się wtedy zgadza. Do tego skusiłem się na takie duże pieczarki, a to dlatego, że pewna sympatyczna, ketogeniczna koleżanka zainspirowała mnie do zrobienia właśnie takich keto burgerów, w których zamiast bułki używa się takich pieczarek. No, jestem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie i na pewno będzie to na kanale. Co tam jeszcze przywiozłem? Aha, sery żółte w różnych postaciach, a to dlatego, że niedługo w keto pantoflarzu będzie przepis na ketogeniczne ciasto na pizzę i coś będziemy działać. Tłusty sos, chamsko przetworzony, do tego jakieś keto warzywa, no i salceson luksusowy. O, jeszcze salceson luksusowy! Proszę, jaki salcesonik. Na wszystko to, co widzicie teraz na stole, dałem około 480 zł i to właśnie wystarczy mi na około 5-6 tygodni. To jest taki mój trzon diety. Oczywiście będę kupował mniejsze rzeczy w międzyczasie, ale tak to właśnie wygląda. Tyle na to wydałem, a teraz zapraszam na dzień jedzenia. I mój pierwszy posiłek. Wiecie, że nigdy jakoś nie chcę się specjalnie jeść śniadania. W ketozie jest to absolutnie niekonieczne, więc serwuję sobie takie bardzo lekkie keto bułki typ B, tym razem z masłem orzechowym. Do tego jak zwykle klasyczna yerba mate.
Drugi posiłek to z zaskoczenia prawdopodobnie ostatni grill w tym roku, więc musiałem z tego skorzystać, to nie wytrzymałem. Doskonałe, tłuste kiełbasy i karkówka. Zresztą tak może wyglądać też wasza redukcja. No, w ketozie tak jest. Nie ciągnie do słodkiego, tylko do takich rzeczy i zupełnie w niczym to nie przeszkadza, bo na tym też schudniecie, jeżeli przestrzegacie restrykcji węglowodanowej. Zresztą posłuchajcie tego dźwięku, no ja nie mogę. Później <laughs> zrobiłem jeszcze cardio. Jedyne cardio, jakie się opłaca robić w ketozie, to takie właśnie. Proszę, jakie cardio. Na ostatni posiłek już kompletnie nie miałem pomysłu, więc postanowiłem pokazać wam, że w keto też można jeść jakieś przetworzone produkty na szybko. I zrobiłem właśnie takie talarki serowe na patelni, do tego trochę salcesonu i zjadłem trochę keto warzyw w postaci brokuła i kalafiora. Pamiętajcie, najważniejsza rzecz, warzywa zawsze jemy z tłuszczem, żeby wszystkie witaminy się z nich przyswoiły. No i co, popiłem to śmietaną i tak wyglądał właśnie mój dzień. Jeszcze chciałbym troszeczkę dla zainteresowanych powiedzieć o tej redukcji, która trwa już 30 dni i potrwa jeszcze 2 miesiące. Takie moje odczucia, jak to wygląda na teraz. I tak to wygląda, moi drodzy, że kompletnie nie odczuwam tego deficytu, który mam. No bo tak jest w ketozie właśnie, że samopoczucie jest cały czas niemal doskonałe. Zgubiłem przez ten czas około 1 kilograma. No co to mogło być? No to prawdopodobnie to była woda albo jakieś resztki tego tłuszczu brunatnego, który mi został. Oczywiście do samego końca zero cardio, tak jak powiedziałem, to jest niepotrzebne w keto. Jeżeli ktoś chce, to może. Mi się nie chce nigdy, więc nie robię. To wszystko zakończy się challenge'em z Pioterem. Muszę go gonić, bo jak widzicie, jest kogo. Na szczęście z tyłu ma jeszcze sporo fatu, więc walczymy dalej. I co wam powiem ciekawego? No, dopingujcie mnie, bo chciałbym naprawdę pokazać moc keto, że można schudnąć z palcem wiecie gdzie, jedząc nawet tłuste kiełbasy, przestrzegając tylko restrykcji węglowodanowej i tyle w sumie. Możecie tutaj wyłączyć ten film. Komu wydawał się za krótki, to może jeszcze obejrzeć parę dodatkowych nieużytych scen. Kto kończy na tym, to bardzo chciałbym serdecznie podziękować, że wytrwałeś do tej pory, że wysłuchałeś mnie. Dzięki i trzymaj się. O, Piotruś nie zdążył włączyć, dobrze.
Jeszcze, jeszcze, poczekaj. Dobra, teraz.
Nie, to co, dzisiaj nagrywamy ćwiczenia, merytoryka sama, a więc kładziemy się pod sztangę i wyciskamy. To co, już nie ma? Przejdą za chwilę.
Nie, będą srać tam.
Myślę, że koniec nagrywania. Pokaż może kaczki. I ciekawe, jak tak podejdę powoli, da się pogłaskać, czy nie? Nie. A może mnie zaatakują? Boją się, dobra, to nie będę ich straszył. Co, bo ja mi się żygać chcę już. Zbyt, zbyt aroganckie to, co byś teraz powiedział.
No dobrze.
Ludzie muszą szanować keto Piotera, że to jest taki facet poukładany. <laughs> Jezus się pytał mnie, <laughs> to znaczy ten w komentarzach. On się tam inaczej trochę nazywa, ale no trudno już się mówi. Jakiego Jezusa to się ma, takiego się ma na kanale. Żebym powiedział trochę o mojej pasji do gier. No to zapraszam, jedziemy. Ale to za głośno. To za głośno damy, Piotr.
Ja nic tutaj nie.
Ja też nic, co?
Tak lubię, no.
O! Są nogi Piotera te śmierdzące.
No weź, nie nagrywaj nóg.
Te śmierdzi. Nie wiem, jak my tu będziemy grać. Gorzej jak na walce u Hulka Hogana. No to co? Weźmiemy sobie... A dlaczego to facetami nie będziemy grać? O, mniszka. Mniszkę wezmę, bo to chyba jest taka prawdziwa baba z jajami.
<laughs> Tak jak lubisz.
<laughs> Jakby mnie pieprzła nogą albo pięścią w pysk, to... A! <laughs> Jakby ją nazwać? Szybko, tak ten... O, Nika ją nazwę, proszę. Takie imię akurat kojarzy mi się dobrze na razie.
Tu jest baba jaka baba, to jest baba.
Możesz ze facetami grać, jakbyś chciał, ale to wątpię.
Ale nie, to nie, ja będę grał facetem jakiś tam był.
Nie, no kto gra facetami? No powiedz mi.
Właśnie, proszę. O, tu jest jakaś tajemnicza osobowość.
To taka też, kurde.
Oho, ho.
Powiedziałbym, że nawet baba z jajami.
To jest bardzo, bardzo intrygująca postać.
Baba z jajami.
Bierzemy.
To widzę takie tajemnicze bardziej. Ja takie otwarte bardziej lubię.
Nie, o takie bardziej tajemniczość mi tutaj gdzieś intryguje.
To zupełnie się różnimy, jeżeli chodzi o kobiety. Jak ona biega, ta twoja.
No, potem tym?
A czego moja taka goła?
Rafał.
Wstyd trochę mi grać tak. Nie wiem, czy ludzie będą chcieli oglądać, jak my gramy, bo to nudy takie. Chyba za głośno jest trochę.
Tak, troszeczkę jest za głośno.
Kapitanie Rumford, kobiety nagie. Ja nie wiem, nie opanuję się. Patrz teraz na to, co ja robię.
Teraz połóż to, o!
Widziałeś? O, patrz, sztylet mam w ręce już.
To co ty bijesz pięściami czy sztyletem?
Widziałeś?
Zdecyduj się.
Troszkę tym, a troszkę tym. To jest baba z jajami. Weź touchpadem, wciśnij touchpad. To nie jest touchpad. Touchpad masz. <laughs> O, tu ta deska. To jest dotykowe takie. I teraz masz zakładkę umiejętności. L1, R1 sobie przełączasz pomiędzy ekwipunkiem i umiejętnościami. Tam, gdzie masz gwiazdkę, odblokowała się jakaś umiejętność. O, tu masz na przykład dużo lepszy sztylet w ekwipunku.
O Chryste.
Wejdź w niego. I to jest na wyposażeniu. Czyli teraz jak X-em, o widzisz, trzy strzałki. Czyli masz dużo lepsze to.
Pyk.
Jakieś takie czaszki, co tam się będzie działo.
Co tam było? Jakieś wyciskanie z tym na skosie.
Wyciskanie na ławce poziomej. Co to za skill? Wilgotna piwnica.
Brzmi tutaj tak, że...
Jakiś zboczeniec tu będzie chyba siedział.
<laughs>
Czekaj, bo skrzynia to nie na darmo sama. O, wiedziałem!
Pedofile by tu były. Jak się nauczę, to będę grał.
Ale grubasów pieprzonych w tej grze.
Leci w dół.
Zabij to!
No proszę bardzo. O, kolec w dupę.
Ale mnie kolana bolą od klęczenia, bo ja tu klęczę, nie wiem czy wiecie.
<laughs> Niestety.
Bieda w domu, krzesła nie ma.
No. Wiesz, że to jest coś takiego jak kulka mocy?
Co to jest, bo brzmi trochę erotycznie.
Nie wiem, co to jest właśnie.
A próbował pan już kulki mocy?
<laughs> Nie znam tej usługi.
<laughs> Muszę zobaczyć, ja to kupię. Zrobimy test. Chciałbym przetestować kulkę mocy.
Nie wiadomo, co tu mówić, czy zjeść, czy zaaplikować.
Zaaplikować chyba. A ja bym chciał kulkę mocy, a to nie w tym sklepie, proszę pana. Bo tu pan takich rzeczy nie kupi. Proszę pana, któryś raz już pan przychodzi z rzędu po tą pieprzoną kulkę mocy.
Legalizować.
Tu pan tego nie kupi. To już są granice. Uuu, paszczurwi.
O, jaki fajny. Paszczurwiju. On coś chyba chce mówić.
Paszczurwi, ja nie wiem, ale maca mnie gnój.
Coś mówi tam.
Oj, zdech. Patrz, jaką mam pałę teraz.
Schowany chlebem margaryną.
Widziałeś to? Patrz teraz to.
O, ale.
A, o tu, zwadźca, potyczki. To ja nie wiem. Przenieś mnie na tereny ćwiczebne.
Dobra, poćwiczymy.
Tylko co, to od razu możemy się prać tu, tak? Ja jestem jeszcze duchem. Dobra, możemy się prać.
Ale nie?
Jak grać? Jak grać, powiedz mi bez many.
Nie wiem do cholery.
Aaaa!
Do miasta od razu pieprzę taką postać.
No to ja nic nie zrobiłem nawet, szkielety tylko rzuciły się.
Tyle.
Powstawały sobie powolutku.
Ale moja ładniejsza.